Witamy w AvrilBrendaShow. Dzisiaj powitamy Brendę Song.
Hej.
Cześć, Brendo.
Cześć.
Zadamy Ci kilka pytań na temat Shakiry.
Okej.
Co o niej myślisz?
Jest bardzo fajna, lubię ją.
Twoja ulubiona piosenka Shakiry?
Waka waka.
Twoim zdaniem z kim ma chodzić?
Z tym gościem, co teraz jest, jeżeli jest szczęśliwa, a jeżeli z nikim nie chodzi, to niech sobie znajdzie partnera, z którym będzie szczęśliwa.
Byłaś na jej koncercie?
Nie, ale jeden członek z mojej licznej rodziny był.
Co byś w niej zmieniła?
Niektóre z jej strojów są za bardzo krzykliwe.
A teraz upominek. Proszę.
Dziękuję.
Nie ma za co. A teraz pytania prywatne. Kim chcesz zostać w przyszłości?
Mam dużo tych, ale... No ale co miesiąc zmieniam.
Co byś w sobie zmieniła?
Nic.
Jakie masz zwierzaki?
Świnkę morską od ciebie. <laughs>
Jakie chcesz mieć zwierzaki?
Jotka. Szczeniaka.
To na tyle dzisiaj. Dziękujemy, do widzenia.
Cześć.
Jutro kulisy.
No.
Pa!